A jak patrzysz wstecz, to zawsze patrzysz na siebie z sympatią?
Nie, czasem myślę, że byłem dożarty taki trochę. Nie zawsze. Nie, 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 <laughs> nie zawsze. Ale też staram się siebie zrozumieć, bo, bo no przy tej wrażliwości, którą mam, też takim, wiesz, czasem przekornym <laughs> charakterze, no po prostu taki byłem, taki jestem, tak, taką mam naturę i, i staram się oczywiście walczyć z tym, co złe i zmieniać, rozwijać jako człowiek, ale też akceptować to, co było, bo i to, co jest, bo czasem pewnych rzeczy nie jestem w stanie przeskoczyć ani zmienić.
Mhm. To tak jak patrzysz na siebie, to też po prostu byłeś toksyczny.
Myślę, że tak, myślę, że tak, no byłem w jakiś sposób, no, wiesz, to samo, że, że nie wiem, yy, wiesz, kurczę, ludzie też, ja nie wierzę w przypadki, że ludzie się spotykają ze sobą, są ze sobą, mają coś do przerobienia czasem, wiesz, że, że uczą się jeden od drugiego, przechodzą jakiś etap, potem to się rozchodzi, każdy idzie w swoją stronę.
Mhm. Mhm.
Więc tak, pewnie miałem w sobie coś do przerobienia, jakąś toksynę i musiałem po prostu do tego dojrzeć, dotrzeć, złapać to i sobie z tym poradzić potem.
Mhm.